Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Cyca, tak, Captain Your Country. Chyba że woleć, wolicie, to będę mówił Cyc. Polska kontra Szwecja. To jeden z y, ostatnich spotkań towarzyskich. Tak jest, spotkanie towarzyskie. Zobaczmy, towarzyskie spotkanie. Co ja powiedziałem? Błaszczykowski strzela na jeden do zera w każdym razie w ósmej minucie. I słuchajcie, e, zostały mi bodajże dwa spotkania towarzyskie i potem będziemy już zaczynali rozgrywać eliminację do Mistrzostw Świata, oczywiście Brazil dwa tysiące czternaście. No także trzymajcie kciuki, wtedy już poziom zostanie przełączony na klasę światową, tak jak już mówiłem, więc tutaj dwa ostatnie spotkania na tym poziomie jeszcze. Profesjonal, sześćdziesiąta ósma minuta i mamy kolejną bramkę, tym razem mojego autorstwa. Nie wiem, która to już jest nawet bramka w reprezentacji moja, no ale z opaską kapitańską gra mi się lepiej, a przynajmniej wygląda fajniej. <laughs> Mamy dwa zero ze Szwecją. Jakim wynikiem zakończy się to spotkanie? Zaraz zobaczymy. osiemdziesiąta czwarta minuta, kolejna sytuacja. Podanie do Lewandowskiego i co? Co on chciał zrobić? Takiego półwoleja, jeszcze Zlatan go chyba pilnował? Nie, Zlatan był troszkę dalej. Dobra, pomyliło mi się. No ale dalej utrzymuje się dwa do zera. A tutaj już ostatnia akcja w tym spotkaniu, minuta dziewięćdziesiąta. Kolejna w moim wykonaniu, zatrzymanie, strzał lewą nogą i wybił tu Lustig, ale to chyba i tak by nie wpadło do bramki. Mecz kończy się takim właśnie wynikiem, jak widzicie, czyli dwa do zera. Nic się nie zmieniło od sześćdziesiątej ósmej minuty. Kolejne dobre spotkanie w naszym wykonaniu. No i zobaczymy, w jakich nastrojach wszyscy podejdą do ostatniego w sumie spotkania towarzyskiego, które będziecie mieli już za chwilę przed wami na ekranach. A potem przyjdzie pora, tak jak mówiłem, na mecze eliminacyjne. E, dzisiaj zobaczycie chyba nawet dwa spotkania eliminacyjne. Stwierdziłem, że jako tak początek tych eliminacji dorzucę wam właśnie już dwa spotkania. Lewandowski overall dziewięćdziesiąt, u mnie tylko siedemdziesiąt sześć, e, Błaszczykowski osiemdziesiąt dwa, to już zresztą wszystko widzicie. Tu kolejny trening strzelecki. Tak jak mówiłem, chciałem sobie wymaksować strzały aż do końca, ile tylko się da. Pytaliście się niektórzy, dlaczego maksuję sobie strzały, skoro jestem pomocnikiem ofensywnym, więc podania powinienem mieć lepsze. Otóż grając w reprezentacji Polski naprawdę czasem opłaca się bardziej uderzyć z dystansu niż podać do wychodzącego kolegi, tym bardziej, że mają po prostu takie pomysły czasem, że mnie to zaskakuje.
Podaję załóżmy do jednego z moich kolegów z zespołu, po czym ten w biegu sam na sam, praktycznie gdyby pobiegł dalej, byłby sam na sam, on się zatrzymuje i podaje piłkę do tyłu. To jest filozofia właśnie, nie wiem, czy to w FIFA tak jest po prostu w, w tym całym trybie, czy tak tylko jest w reprezentacji Polski, w której gram teraz. No cóż, dlatego wolę uderzyć z dystansu, sam jakoś kreować te akcje, uderzać, strzelać, próbować. Jeśli mam okazję, to podaję wtedy na wysunięcie gdzieś tam górą. Lewandowski upgrade'uje, ja tak samo o jeden overall w górę i Robert i ja też. No i zobaczmy, z kim przyjdzie nam zagrać ostatnie spotkanie. Polska kontra Słowacja. To będzie nasz ostatni sprawdzian przed eliminacjami Mistrzostw Świata. No i zobaczmy, jak się spiszemy. dwudziesta czwarta minuta, pierwsza sytuacja, trochę błąd przeciwników. Wykorzystałem to i mamy bramkę na jeden do zera. Robert Lewandowski zaproszony do cieszynki. No ale jakoś tak, no podszedł, no dobra, no chodź. Dobra, ale już spadaj. <laughs> Mamy jeden zero, to jest najważniejsze. Błąd tutaj, naprawdę duży błąd obrońców. Ja tą piłkę jakoś pod nogami mi się w sumie znalazła dzięki nim. A tu już kolejna sytuacja, próbowałem zrobić ruletkę, dopadł do, dopadł do tej piłki Piszczek, no ale Kuciak. Ajajaj, w sumie gdzie broni Kuciak, bo już nie mogę sobie przypomnieć, a wiem, że kojarzę to nazwisko, nie wiem dlaczego, no ale dobra, mniejsza z tym, pewnie mi napiszecie. czterdziesta minuta, wrzutka w pole karne, Błaszczykowski i mamy kolejną tym razem akcję, może nie akcję stworzoną przeze mnie, ale asystę zaliczaną po rzucie rożnym. Dobrze Błaszczykowski strzelił e, idealnie po krótkim słupku, tutaj obok obrońcy, który tam jeszcze stał. dwa zero w czterdziestej piątej minucie jest super, kolejna sytuacja i znowu Kuciak. Kurde, dobrze bronił w tym spotkaniu i dwa zero, taki wynik też zakończył się w meczu numer dwa. Kolejne spotkanie takim samym wynikiem zakończone. No i koniec, koniec przygotowań, z takim overallem już będę musiał postarać się teraz awansować do Mistrzostw Świata razem z naszą drużyną, e, czyli siedemdziesiąt siedem. No nie wiem, czy to będzie łatwe, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno nie. Kurde, ja gram w reprezentacji Polski, hello. No ale dobra, przechodzimy na World Class, ale to dopiero po tym treningu. Tutaj sobie zrobiłem jeszcze e, shot the box, czy coś takiego, tak się ten trening nazywa. Bardzo fajnie to wychodzi, kiedy, kiedy bramkarz, tak, bardzo fajnie wychodzi, kiedy bramkarz wychodzi. <laughs> Bardzo fajnie to naprawdę się wykonuje to wszystko. E, dostaje się wtedy dużo, no chyba, o właśnie, tutaj siadł dobrze strzał. Około trzech tysięcy punktów chyba, kiedy bramkarz nawet wyjdzie, można dostać. E, Zobaczmy, dwa tysiące trzysta i stówka jeszcze. Tak to wygląda. Chyba że zrobicie coś takiego, to dwa tysiące trzysta tylko. W każdym razie, nie przyciągając dłużej, jak myślicie, piszcie w komentarzach, czy uda nam się awansować do Mistrzostw Świata. Które miejsce zajmiemy w grupie, jak to będzie wszystko wyglądało, piszcie swoje typy pod spodem, jestem ciekaw, co sądzicie. Tym bardziej, że to jest na razie jedna z y, serii, która przyjęła się naprawdę genialnie. Ona się przyjęła lepiej niż Obsesja Doskonałości, co mnie naprawdę zaskoczyło. Myślałem, że ten tryb to będzie taki tryb poboczny, a tu oglądacie, lajkujecie. To jest to, co trzeba, no pewnie. No także w zamian za to cztery meczyki dzisiaj, a co?
Niech mają <laughs> miłego oglądania, więc ciśniemy dalej. Zobaczmy, jak to wygląda. osiemdziesiąt mam shootingu. No i pora na pierwsze spotkanie z Czarnogórą. Gramy bodajże na wyjeździe. Czemu wybieram te stroje czerwone? Po prostu je lubię, podobają mi się. No i zobaczmy, Benis, rzutka w pole karne, Robert Lewandowski, ale to się zaczęło. Robercik jeden zero w dziesiątej minucie, tak już mówiłem, bardzo ładnie to zrobił. Ach, cieszyłem się, bo naprawdę e, grając na poziomie klasy światowej, no już tak nie będę sobie mógł przebiec pół boiska sam, dlatego będę musiał kombinować. Tutaj dobre podanie do mnie, wrzutka w pole karne, niekryty Peszko i dwa zero, jest asysta, pierwsza asysta w tych eliminacjach. E, powiem wam tak, to co mi się przyda najbardziej na World Class, to ten mój pace. Ta szybkość naprawdę zabija po prostu, jeśli obrońcy z takich reprezentacji będą mnie próbowali dogonić, jeśli nie uda im się mnie powalić gdzieś tam faulem, to naprawdę będą mieli ciężko. A tu Drnicić, podanie do Igumowicza chyba i Jovetić, tak, Jovetić strzela bramkę na dwa do jednego, więc trochę zrobiło się gorąco, bo tylko jedna bramka i będzie remis nieszczęsny. W ogóle możecie pisać też, jakie wyniki były w tych spotkaniach na żywo, jak to wyglądało. Będziemy sobie to porównywać. A tu możecie sobie powoli zatrzymywać, obczajać wszystkie inne wyniki, jak to wygląda w innych grupach. Jeśli kiedyś znajdziecie coś ciekawego, też piszcie w komentarzach. Ludzie w ogóle myślą, że za komentarze youtuberzy dostają kasę, ale tak nie jest. To jest po prostu e, lepsza komunikacja dla mnie z wami. Mogę się wymieniać pewnymi opiniami, rzeczami. E, także dużo możecie pisać. Mam nadzieję, że nie głupot, bo głupoty banuję. Tu kolejny trening szybkościowy. No pewnie trzeba sobie to wymaksować. Nawet nie wiem, ile teraz mam speeda tutaj aktualnie. E, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało tuż po treningu. Najlepiej go zrobiłem osiem tysięcy siedemset, no ale już nie z taką przewagą jak na profesjonal, więc już jest troszkę lepiej to wszystko wygląda. U mnie pace to dziewięćdziesiąt cztery, uh, Błaszczykowski ma dziewięćdziesiąt pięć, Robert osiemdziesiąt pięć. No dobra, kolejny mecz tym razem z Mołdawią, pięćdziesiąta druga minuta, przepraszam, i no ale fart! Po prostu <laughs> szkoda, że to nie weszło. Ciśniemy dalej, bo nie było wiele sytuacji w tych spotkaniach. Tak jak wiecie, na tym poziomie World Class będzie naprawdę mniej sytuacji meczowych. osiemdziesiąta szósta minuta, zejście w pole karne, strzał i patrzcie, kto jest bohaterem! Tak jest, z numerem siódmym. A, że Robert pobiegł normalnie do Dortmundu, chyba się... Po... Nie, przybiegł tu jest, dobra, dobra. Jest, jest, pokazuję. Tam spieprzajcie, bo zaczynają. Dobra. Co to tak jebło, słyszeliście czy nie? Schodzi obra- wchodzi Obraniak, schodzi Jakubowski. No i zobaczmy, dziewięćdziesiąta minuta, podanie do Roberta Lewandowskiego. Jeszcze próbował uderzyć takim wolejem, no ale nic mu z tego nie wyszło. W każdym razie udaje się wygrać już drugie spotkanie. Zobaczcie na inne wyniki. Zobaczcie, co się jeszcze wydarzy pod koniec tego odcinka, bo to w sumie chyba praktycznie same wyniki, więc trzymajcie się. Widzimy się następnym razem. No i łapka w górę za dwa wygrane mecze w pierwszych fazach eliminacji. Na razie i piona.